Witam Państwa w środę dziewiętnastego lutego. Wczoraj na rynkach finansowych największą zmianę zaobserwowaliśmy dalej na indeksie dolara, na amerykańskim dolarze, ale też i na złocie, i na funcie brytyjskim. Jeżeli chodzi o złoto, od kilku tygodni cały czas obserwujemy stabilne wzrosty na złocie. Wczoraj wartość złota, kurs przyspieszył wyraźnie. Obecnie jesteśmy w okolicy tegorocznych szczytów. Moim zdaniem za wzrostami na złocie stoi cały czas rozwijająca się sytuacja związana z koronawirusem, jak i też luźna polityka monetarna, która jest od wielu miesięcy, a czasami nawet od wielu lat prowadzona przez największe banki centralne na całym świecie. Więc zazwyczaj jest tak, że złoto najmocniej zyskuje w momencie, gdy są utrzymywane niskie stopy procentowe, natomiast w momencie, gdy stopy procentowe są podwyższane przez banki centralne, to zazwyczaj nie są to dobre warunki dla rynku złota. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, wczoraj o godzinie dziesiątej trzydzieści poznaliśmy dane dotyczące dane z Wielkiej Brytanii, które pokazywały ilość nowych wniosków dla bezrobotnych. Te dane okazały się dość dobre. Tych wniosków było pięć i pół tysiąca, rynki spodziewały się aż ponad dwudziestu tysięcy nowych wniosków o bezrobocie. I te dane, tak patrzę teraz na szybko, były to najlo-, najlepsze dane od ostatniego półtora roku, od ponad osiemnastu miesięcy, więc dzisiaj na pewno też bym zwrócił uwagę na dane fundamentalne z godziny dziesiątej trzydzieści, gdzie dzisiaj poznamy inflację rok do roku. Natomiast ja osobiście uważam, że raczej te dane znacząco nie powinny wpłynąć na samą pozycjonowanie, pozycjonowanie się inwestorów na, na funcie brytyjskim. Raczej bym wykorzystał te dane do tego, żeby krótkoterminowo zajmować pozycję. W dalszej części dnia o godzinie czternastej trzydzieści również poznamy inflację z Kanady, więc prawdopodobnie tutaj również zaobserwujemy zwiększoną zmienność. Również czternasta trzydzieści poznamy ceny producentów ze Stanów Zjednoczonych. No i na koniec dnia o godzinie dwudziestej poznamy minutki z ostatniego posiedzenia Rezerwy Federalnej. Natomiast moim zdaniem, ze względu na to, że dane fundamentalne w ostatnich miesiącach w Stanach Zjednoczonych ani nie zaskakują pozytywnie, ani negatywnie, dlatego też Rezerwa Federalna dalej będzie w takim stanie uśpienia. Raczej będą decydenci czekali na dalsze informacje z gospodarki amerykańskiej, więc to, to będą te kluczowe dane, na które ja dzisiaj bym skupił swoją uwagę. No i jeszcze taki news fundamentalny odnośnie wczorajszych operacji repo w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli chodzi o operacje jednodniowe, wczoraj zapotrzebowanie było na ponad pięćdziesiąt trzy miliardy dolarów. W całości ta kwota została wykorzystana przez instytucje finansowe. Natomiast jeżeli chodzi o operacje o dłuższym terminie zapadalności, czternaście dni, dziesięć dni roboczych, tutaj to zapotrzebowanie było dużo większe, prawie czterdzieści miliardów dolarów i oczywiście kwota dwudziestu pięciu miliardów została zaakceptowana, więc widać ewidentnie, że cały czas jest duży popyt na rynku krótkoterminowych pożyczek w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli chodzi o część techniczną na indeksie dolara, wczoraj po silniejszym ruchu wzrostowym rynki przetestowały poziom dziewięćdziesiąt dziewięć czterdzieści jeden. Po tych silniejszych wzrostach cofnęliśmy się w rejon wcześniejszej konsolidacji i tak jak od kilku dobrych tygodni cały czas powtarza się ta sama sekwencja, czyli po silniejszych wzrostach rynki testują wcześniejsze lokalne wsparcia, no i zazwyczaj po takich wzrostach mamy do czynienia z kontynuacją ruchu wzrostowego, więc wczoraj mieliśmy powtórzenie zachowania ceny, więc zazwyczaj w momencie, gdy pojawiają się silne trendy wzrostowe na jakichkolwiek instrumentach, jeżeli tego typu zachowanie ceny cały czas się powtarza, to, to dla niektórych są to najlepsze warunki do tego, żeby cały czas podpinać się do tego trendu. Jak na razie jesteśmy w okolicy wczorajszych szczytów, więc być może jeżeli te wczorajsze szczyty zostaną obronione, ponieważ widzimy, że tutaj trzykrotnie rynki testowały już wczorajszy szczyt, jeżeli ten poziom zostanie obroniony, to być może dojdzie do silniejszej korekty, no i wtedy ponownie bym skupił się na poziomach w okolicy dziewięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia pięć bądź też delikatnie niżej. Jeżeli chodzi o euro-dolara, wczoraj analogicznie zaobserwowaliśmy silniejszy ruch spadkowy i po tych silniejszych spadkach cofnęliśmy się w rejon wczorajszej konsolidacji, więc wczoraj technicznie euro-dolar również dość dobrze się zachowywał. No jak na razie jesteśmy moim zdaniem w takim bardzo neutralnym położeniu. Jeżeli lokalne minima z sesji azjatyckiej będą bronione, to podobnie analogicznie do indeksu dolara, być może kolejnym celem może być poziom w okolicy jeden zero osiem dwadzieścia sześć. Gdyby ten poziom został przebity, na pewno bym zwrócił uwagę na wczorajsze lokalne szczyty i też wszystkie ostatnie szczyty z ostatnich dni, ponieważ jeżeli rozpocznie się naprawdę silny ruch wzrostowy, to być może te poziomy, jeżeli zaczną pękać stop lossy, a wydaje mi się, że jak na razie na rynku jest dość sporo shortów na eurodolarze, gdy te stop lossy zostaną wybijane, to automatycznie kurs może przyspieszać. No i też jeżeli dzisiaj po godzinie dwudziestej miałoby się pojawić jakieś zaskoczenie po stronie rezerwy federalnej, jeżeli rezerwa federalna chociażby dała jakąkolwiek wzmiankę dotyczącą obniżek stóp procentowych, no to wydaje mi się, że dla eurodolara to może być pretekst do wzrostu, więc na godzinę dwudziestą naprawdę dzisiaj ja osobiście bym uważał. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, wczoraj na danych fundamentalnych w pierwszej reakcji nie, nie zaobserwowaliśmy większej zmienności, dopiero po kilkunastu minutach pojawił się silniejszy ruch wzrostowy na funcie brytyjskim. No i funt przetestował konsolidację z siedemnastego lutego. Ta strefa została obroniona. No jak na razie jesteśmy moim zdaniem w neutralnym położeniu. W szczególności bym, podobnie jak wczoraj, zwrócił uwagę na godzinę dziesiątą trzydzieści, gdzie poznamy inflację. No i wydaje mi się, że jeżeli pojawi się silniejszy ruch wzrostowy, jeżeli inflacja znacznie nie będzie odbiegała od oczekiwań rynkowych, na pewno bym zwracał uwagę na wszystkie lokalne minima z ostatnich dni, ponieważ jeżeli dojdzie do fałszywego wybicia tych poziomów, to może pojawić się silniejszy ruch wzrostowy, ewentualnie przy silniejszej korekcie na pewno bym zwrócił uwagę na poziom w okolicy jeden dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt cztery. Jeżeli chodzi o U S D C A D, wczoraj bardzo dobrze technicznie się zachował. Ja wczoraj wspominałem o pierwszym takim ważnym oporze w okolicy poziomu jeden trzydzieści dwa dwadzieścia siedem. Tutaj bardzo precyzyjnie, nawet z dokładnością co do jednego pipsa ten poziom został przetestowany. No i później w momencie, gdy w Stanach Zjednoczonych na indeksach pojawiły się silniejsze ruchy wzrostowe, to również analogicznie na U S D C A D pojawiła się większa korekta, więc wydaje mi się, że dzisiaj ze względu na to, że mamy dane fundamentalne z godziny czternastej trzydzieści, które będą dotyczyły oczywiście inflacji z Kanady, to podczas właśnie tej pory może pojawić się większa zmienność. Ja osobiście na pewno dzisiaj bym zwracał uwagę na ewentualne stop lossy poniżej poziomu jeden trzydzieści dwa dwadzieścia sześć. Niżej też ważnym kolejnym takim poziomem może być poziom w okolicy jeden trzydzieści dwa zero siedem. Też czytając różnego rodzaju raporty banków inwestycyjnych, większość tych banków uważa, że raczej U S D C A D będzie się poruszał w większych kol-, konsolidacjach w najbliższych miesiącach rzędu dwustu do trzystu pipsów, więc jeżeli pojawi się jakaś większa zmienność jednokierunkowa, wydaje mi się, że raczej na długo te warunki nie powinny się utrzymywać, ponieważ też trzeba pamiętać o tym, że jak na razie rynki codziennie nie są sfokusowane na e, sytuację związaną z koronawirusem. Jeżeli pojawiają się krótkoterminowe negatywne informacje, to może to doprowadzić do korekty. E, analogicznie na U S D C A D wtedy mogą pojawić się wzrosty, natomiast bardzo szybko później rynki nawet po kilku, kilkunastu godzinach już się uspokajają. E, właśnie jeżeli chodzi o S and P pięćset, wczoraj na otwarciu sesji nowojorskiej mieliśmy do czynienia z konsolidacją, natomiast później po wybiciu fałszywym wcześniejszych lokalnych dziennych minimów poniżej poziomu trzech tysięcy trzystu pięćdziesięciu punktów, pięćdziesięciu dziewięciu punktów pojawił się silniejszy ruch wzrostowy, więc dla indeksów obecne warunki, które obecnie mamy, wydaje mi się, że są bardzo dobre. No jak na razie po każdej większej korekcie w ostatnich kilku tygodniach cały czas można zaobserwować tą samą sekwencję, czyli po każdej większej korekcie pojawiają się cały czas wzrosty. Więc jeżeli dzisiaj rezerwa federalna miałaby zasygnalizować jakąś luźniejszą politykę monetarną, to moim zdaniem dla indeksów to będą również dobre warunki. Jeżeli chodzi o niemieckiego DAX-a, wczoraj przez cały dzień, cały czas praktycznie się konsolidowaliśmy. Rynki kilkukrotnie testowały dzienne lokalne minima. Jak na razie ja osobiście bym pozostawał neutralny, jeżeli chodzi o DAX-a. No i na pewno bym zwracał uwagę na ewentualne fałszywe wybicie powyżej poziomu trzynastu tysięcy siedmiuset dziewięćdziesięciu punktów. Jeżeli chodzi o dolar jena, na dolar jenie oczywiście ze względu na siłę amerykańskiego dolara oraz na wzrosty na indeksach, jak na razie obserwujemy silniejszy ruch wzrostowy, natomiast ja osobiście na tej parze walutowej bym był ostrożny, jeżeli chodzi o dalsze wzrosty, ponieważ jeżeli byśmy sobie zerknęli na rynek opcyjny, to opcje call są dużo tańsze niż opcje put, więc rynek bardziej się zabezpiecza moim zdaniem przed spadkami i to być może po części może nam dać odpowiedź na pytanie, co dalej może się wydarzyć na dolar jenie, więc wydaje mi się, że powyżej poziomu sto dziesięć trzynaście może być ciekawie, ponieważ jeżeli dojdzie do fałszywych wybić, jeżeli później pojawi się jakiś negatywny czynnik fundamentalny, to moim zdaniem to może doprowadzić do większych spadków. Wyżej na pewno na dolar jenie bym zwracał uwagę na poziom w okolicy sto dziesięć dwadzieścia. No i tak jak wspomniałem na wstępie o złocie, obecnie jesteśmy blisko tegorocznych szczytów w okolicy poziomu tysiąc sześćset dziesięć. No jak na razie wzrosty są bardzo agresywne w relacji do zmienności z ostatnich tygodni. Też patrząc fundamentalnie na napływ kapitału do złota w różnych formach, jeżeli chodzi o fundusze E T F, w ostatnich tygodniach pojawił się znaczny napływ właśnie kapitału na, do funduszy E T F. No i te czynniki fundamentalne, o których na początku wspominałem, moim zdaniem cały czas mogą zachęcać do tego, żeby na złocie pojawiały się wzrosty. No i również jeżeli dzisiaj o dwudziestej pojawi się jakiekolwiek zaskoczenie, gołębie po stronie Fedu, to moim zdaniem dalej może spowodować to, że złoto zacznie wyraźniej zyskiwać. I też patrząc na złoto, zwróciłbym uwagę na złoto w kontekście siły amerykańskiego dolara, ponieważ zazwyczaj jest tak, że jeżeli złoto jest wycenione w amerykańskim dolarze, jeżeli amerykański dolar cały czas zyskuje na wartości, a złoto również zyskuje na wartości, zazwyczaj jest korelacja odwrotna, im silniejszy dolar, tym słabsze złoto, natomiast tutaj ta korelacja jest zachwiana, więc moim zdaniem też nawet nie patrząc na wycenę złota na, w relacji do innych walut, na innych walutach, wydaje mi się, że złoto w relacji do innych walut jest dużo silniejsze. No jeżeli amerykański dolar miałby się dalej, gdyby miała się pojawić jakaś większa korekta, to tym samym moim zdaniem na złocie te wzrosty mogłyby jeszcze mocniej przyspieszyć. Natomiast jeżeli chodzi o ropę, na ropie wczoraj pojawił się silniejszy ruch spadkowy, głównie ze względu na to, że indeksy wczoraj w pierwszej części dnia albo traciły na wartości, albo poruszały się w konsolidacji, natomiast na złocie wczoraj po południu zaobserwowaliśmy silniejszy ruch wzrostowy. No i wydaje mi się, że na ropie mamy obecnie do czynienia z takimi warunkami, gdzie ten przesyt ostatnich spadków jest być może dość spory. No i być może na dniach pojawi się taka sytuacja, gdzie dojdzie do tak zwanego short squeeze'u, gdzie większość rynku będzie cały czas shortowała złoto. No i w momencie, gdy złoto zacznie wybijać wcześniejsze lokalne szczyty, Mnie to osobiście nie zaskoczy, jeżeli obecnie nawet przy negatywnych czynnikach fundamentalnych pojawią się silniejsze ruchy wzrostowe. No i też często bywa tak, że w pierwszej kolejności to analiza techniczna wyprzedza fundamenty, więc być może lepiej poinformowani więksi gracze na rynku mają jakieś newsy, chociażby z krajów OPEC, gdzie może dojść do znacznego reduk- znacznej redukcji cięć ropy, w, jeżeli chodzi oczywiście o produkcję. No i to być może będzie takim zapalnikiem do tego, żeby pojawiły się silniejsze ruchy na ropie, ale oczywiście każdy sam na swój sposób musi te bieżące warunki zinterpretować. Więc ja życzę powodzenia dzisiaj i do usłyszenia do jutra.